Witam Państwa serdecznie na moim kanale, z tej strony Rybka. Nagrywam dzisiaj filmik, ponieważ przyszły mi ryby z kanału Bednar TV. Także kolego Ci dziękuję, zaraz będziemy otwierać paczkę. No i jak tu widzicie, platki musiałem wrzucić do tego akwarium, ale to za chwilę Wam pokażę wszystkim, o co chodzi. No i oczywiście, tak jak mówiłem, kolego Mariuszu z kanału Bednar TV, miałem dzisiaj trochę zalatany dzień, bo tak jak obiecałem Tobie i oczywiście akwarystom i moim subskrybentom, że będą akwaria. No i dzisiaj przyniosłem jedno akwarium. Jeszcze mam przynieść dwa akwaria o takim samym litrażu, ale to za chwilę. No i na strychu mam 25 litrów. Nie wiem, może go do czegoś wykorzystam. No ale jak widzicie, sami tutaj platki pływają w tym akwarium. Jak widzicie, wszystko jest ok. Wszystko w porządku. No a co chodzi o kostkę, zaraz Wam powiem. Tam będzie tylko nurzaniec, oczywiście jedna żabienica i będzie w kostce rosła moczarka. Moczarka, nie będzie żadnych filtrów, będą filtry na powietrze, na żadne kamienie, tylko z lat 80. I zobaczycie, jakie akwaria kiedyś były. Tak tą kostkę będę trzymał. Te akwaria, co teraz, dzisiaj, ten jeden akwarium, co przyniosłem, jeszcze dwa przyniosę, będą na czystym szkle, tam jakieś roślinki będą tylko pływały dla maluchów. I też będą na gąbkach, na powietrze, to znaczy na brzęczyki. No i przystępujemy do otwierania paczki. Także zakupiłem z kanału Bednar TV, Akwarystyka. Jeszcze raz Ci, Mariusz, dziękuję.
Także szacun dla Ciebie. No i przystępujemy do otwierania paczki. Oczywiście zerwałem swoje dane. No i będziemy otwierać. No jak widzicie, oderwałem swoje dane, numer telefonu i tutaj będę teraz otwierał, tak żeby było wszystko widać, delikatnie. Także Mariusz, naprawdę się cieszę, bo to jest radość dla każdego z nas. Zobaczymy, coś ty tutaj mi wysłał za szczupaka, kolego. No i zobaczymy. Zobaczymy. Słuchajcie, kochani, ja wiem, co to jest. Ja wiem, co to jest. Wezmę nóż, bo żem zaraz przebił. Ale to zapakował. No i ja to i tak myślałem. Tak myślałem, żyją. Śliczności. To jest normalnie coś pięknego. Trzymaj ten worek. Słuchajcie. Zielone molinezje. Zielone molinezje. Dwa samce, dwie samiczki. Widzę, że dwie samiczki są kotne. Żagle o płetwę. I będziemy wkładać do wody, żeby wyrównała się temperatura, kochani. Także zaraz zobaczycie wszystko.
Już.
Także, kochani, piękne ryby. Piękne ryby.
Śliczne są, dorosłe. Dwa samce, dwie samiczki. One tutaj nie będą w tym akwarium, tylko będą w kostce. Tam w kostce są tylko kiryski. I tam tak zrobię, jak mówiłem, że będzie moczarka, żabienica i nurzaniec. I nurzaniec. I dwie samiczki wpuszczam do kostki, 166 litrów. Na następnym filmiku Państwu pokażę. No śliczne są, naprawdę. Kozackie. Kozackie. Niektórzy będą zaraz filmiki nagrywać, że się cieszy, tak jak z kubków, ale mam się z czego cieszyć. Także mam się z czego cieszyć, bo od dobrego hodowcy naprawdę warto kupić. A to są ryby. To już musicie pisać do Bednara z kanału TV Akwarystyka. Naprawdę przekozackie. Nie będę ich mieszał z innymi rybami absolutnie, bo szkoda te płetwy jakie śliczne, Jezus. Także superowe, superowe, żyworodne ryby, skalarki. No oczywiście mi jeszcze mają rybki właśnie przyjść od Bednara z kanału TV, ale to za jakiś czas. No nie mogę się napatrzeć, naprawdę. Coś pięknego. No i co? Będziemy się zabierać zaraz za kropelkowanie. Włożyłem na razie, żeby się temperatura wyrównała, bo mam w tych akwariach dwóch tą samą temperaturę. A przełożę ich później, te dwie samiczki, do 166 litrów. A samce na razie pójdą tu. Samce, no nie zajdą, nie zakocą się, <laughs> jak to się mówi. A później się zrobi. No i teraz Państwu pokazuję akwarium. To jest 54 litry.
Będzie półeczki, będą porobione i te akwaria, kostka i 3 akwaria po 54 litry będą młode na rybki, młode na rybki. Także akwarium jest, zobaczcie, pięknie żyje swoim życiem. Naprawdę jest się z czego cieszyć. Ta roślinka pięknie rośnie. Naprawdę super. Będę też wpuszczał ślimaki. Niektórzy nie wiedzą. Młodzi akwaryści kupują ślimaczki, a nie wiedzą, po co je ślimak w akwarium. To już odpowiadam. Ślimak w akwarium jest po to, bo pięknie nawozi akwarium, no i tym samym czyści akwarium. Zobaczcie, jak mi skalary urosły. Też dostałem pokarm, też od Bednara. Ale te molinezje są prześliczne. Wy tak nie widzicie może, ale na następnym filmiku, jak zobaczycie, to już będą na pewno młode. Ale wam jeszcze pokażę z bliska za chwilę. Co chodzi, nie wiem, czy wszyscy będą wiedzieć o nurzaniec. To nurzaniec w zimę nie rośnie ani w akwarium, ani w rzekach czy w potoczkach. Także nurzaniec nie rośnie. Najlepiej rośnie wiosną i latem. A co na ten temat opowiem w następnym filmiku przy moich pięknych molinezjach. No, cieszę się, naprawdę, mówię wam, cieszę się. No każdy się cieszy z każdej rybki, a szczególnie, że to nie są ze sklepu, tylko już tak jakby dzikusy. Dzikusy. Ale to jak chcecie, to już piszcie do Bednara z kanału Akwarystyka Bednar TV i dowiecie się coś więcej na ten temat, bo mi z głowy wyszło. Naprawdę mi ludzie z głowy wyszło z tego wszystkiego. Dobra, pokazuję wam akwarium. A tu Państwu pokazuję 54 litry. To jest akwarium nowe, tylko było używane u hodowcy. Jeszcze mam. Tutaj właśnie Darek będzie wiedział na pewno, z jakiej to ulicy jest, ale to już mu powiem, żeby wiedział na pewno. 54 litry, jeszcze dwa takie akwaria dostanę. To są akwaria nowe. Tu taki jeden pan miał hodowlę, ma dalej, ale stwierdził, że mu są niepotrzebne i mi je po prostu sprezentował.
Także zaczynamy jazdę na maks, jak to się mówi. A tu Państwu pokazuję wypad skalar. Moje piękności. Widać, że samiczki są kotne. A tu samczyki. Zaraz tu będziemy kropelkowanie robić i na następnym filmiku Państwu oczywiście pokażę. Prześliczne są. O, jaki samczyk śliczny. Proszę, zobaczcie. Śliczne są. Naprawdę. No i zobaczcie, jakie duże. Tak może nie oddaję, bo to w worku, ale są przeogromne te molinezje. Śliczne są naprawdę. A tu też samiec. O, denerwuje się, zestresowany. No cóż, panie Mariuszu, jeszcze raz dziękuję. Dziękuję Wam wszystkim, że wchodzicie, subskrybujecie mój kanał. Bardzo mnie to cieszy. Bardzo mnie cieszy, że mogę dzięki Wam nagrywać i Wam pokazywać, jakie rybki. Także pozdrawiam wszystkich serdecznie. Do następnego filmiku. No i zaczynam brać się za robotę. No jeszcze raz Bednar Ci dziękuję. Link będzie pod moim filmikiem. Kto będzie chciał uzyskać jakieś wiadomości z kanału Bednar Akwarystyka TV, to może do niego zadzwonić, napisać maila. Wszystko powie. Teraz sobie porównajcie te malutkie mieczyki, a te no nie, nie będę porównywał, bo to nie ma sensu. Także na następnym filmiku pokażę, jak już na pewno będą maluchy. Także pozdrawiam, do następnego. Cześć, trzymajcie się zdrowo, cieplutko. Z tej strony Rybka. Dzisiaj się cieszę. Cześć. A tu Państwu pokazuję, jak zdrowy skalar zachowuje się przy jedzeniu mrożonego pokarmu. Widzicie? Tak skalary się zachowują, jak dostają jeść. To jest właśnie zdrowy skalar. Tyle w temacie. Oczywiście były odrobaczone i jak widać wrzucają się na jedzenie.